No witajcie i zabieramy Was dzisiaj do Makarskiej. Pozwiedzamy trochę Makarską, zwiedzimy jakieś restauracje. No ogólnie pierwszy raz jedziemy do Makarskiej, więc jesteśmy bardzo ciekawi, jak to wszystko wygląda.
Gdzie można zjeść coś fajnego.
Jak chcecie również to zobaczyć, to zostańcie z nami. Troszkę się ochłodziło, mamy 34 stopnie.
Wczoraj było ile?
Zapowiadali 38, a okazało się, że było 42
W cieniu.
w cieniu.
Co Ci się podoba?
Góry.
Góry? A góry w połączeniu z morzem to w ogóle ekstra, co?
No.
Super, hiper. I te wioseczki.
Fajnie jest, jak się na plaży.
Jest ładnie na dole.
I fajne te wioseczki.
Jest, dmuchańce są na wodzie. Tutaj.
No. Ja widziałem, jak jechaliśmy, były dmuchańce, ale wioseczki są fajne, bo są tak na tych wzgórzach położone. I to wygląda ekstra z góry, nie?
Bardzo ładnie.
Generalnie dróżki ciaśniutkie, malutkie, nie? Najpierw się zastanawialiśmy, jak wjeżdżają ludzie z
O, a tam za tym cypelkiem mieszkamy.
łódkami. A tu się okazało, że do naszej wioseczki prowadzi jeszcze jedna droga, która nie ma tyle zakrętesów. Ile mamy kilometrów do tej Makarskiej? 30? Nie, 20?
Nie, 20.
I takie atrakcje dla dzieci w Makarskiej na plaży.
Mamo, to jedziemy tutaj na plażę, dobrze?
No, nie, no ja nie wiem, ale zobaczcie, jakie dmuchańce fajne. Chyba je można wypożyczać też. I ślizgawa ktoś jedzie, patrzcie.
Nie patrzymy, mamo, bo to będzie coś na
Patrzcie, jak jedzie na brzuchu. Dziewczynka jakaś. O, siu, przemknęła.
I do wody się utopiła.
A to jest fajnie, bo to dosyć też nie, dosyć blisko jest głęboko.
Jakby się utopiła. Co? Tata, tato.
A tam jaki dmuchaniec mega. Jest! Płynęły dzieci przed chwilą. Ale mega. To jest dopiero atrakcja dla dzieci. O kurde. Taki dmuchaniec. Trochę dalej drugi. To jest taka zatoczka. Super ekstra. Leżaczki do wypożyczenia. Parasole.
Skutery wodne. Zaraz zobaczymy, ile kosztuje. Kasiuniu?
Byśmy sobie tam poskakały do wody.
Pewnie, ale tam jest taki basen zrobiony, widzisz?
No.
Taki
Póki co znaleźliśmy parking, gdzie zmieściliśmy się wszyscy w 3 auta. I zaraz wam pokażemy, jaki jest cennik.
nieźle, ale to podobno przed sezonem.
Cena przed sezonem oczywiście, później się może zmienić.
Na pewno.
O.
Między 1 a 3 lipca ma się zmienić.
Daj bądź rączkę. 35 stopni w tej chwili.
Nie ma słońca dzisiaj.
Jest pochmurne niebo, a i tak jest 35 stopni.
I nawet padało.
Padało?
4,5 kropli.
Jak pójdziemy tam od strony portu, przejdziemy z drugiej strony, będziemy mieli widok, słuchajcie, na całą Makarską i to w tle, tak już trochę głębiej może, bo tam taki łukiem to idzie. To będzie dopiero widoczek, nie?
Ale plażę miejską mają niezłą, nie? W porównaniu z naszą gdyńską plażą.
Ty, Kuba, musisz tam iść z nimi, bo wy w paski jesteście ubrani.
Że to jest nasz kolega Bartek, którego poznaliśmy.
Po drodze!
Stara recydywa.
Ja.
Bo go znamy się z więzienia w Czarnym. Oczywiście jak wszyscy siedział za niewinność.
Zabrakło mu na paliwo i go zaciągnęliśmy z sobą.
To bo za przejazd na czerwonym świetle.
Ale po resocjalizacji postanowił jeździć na wczasy do Chorwacji. Co 3 tygodnie. Tydzień w Polsce, 2 w Chorwacji.
<laughs> Jak jeszcze żyć.
Tak dali mu zarobić. <laughs> Służba więzienna. A ta pani, zapraszam, to jest pani Katarzyna, ona była w czarnym sekretariacie.
Ja mina.
<laughs> Także to jest żywy dowód na to, że po resocjalizacji można wyjść na ludzi. <laughs> No w końcu 20 lat to nie tak długo. To w lewo, na lewo most. I mamy super dmuchańca na wodzie.
Nawet ściana wspinaczkowa jest na wodzie. Bym pojechała, nie?
O, masaż.
O, można iść nawet na masaż. A to plaża miejska dodać trzeba. To jest plaża miejska w Makarskiej.
Makarskiej.
A teraz plaża miejska w Gdyni. Ani masażu, a niczego. Jak Kononowicz.
I parking za dychę za godzinę.
Tak, i nie ma niczego. Jutro jedziemy tam na ten most.
No, jutro jedziemy na ten most, dokładnie.
Mletem właśnie jedziemy już. Jezu, Ania, to jesteś pewna.
Trzeba mieć...
A po co my chcemy tam jechać, jak nie ma poświaty i nic nie widać?
To nie ma znaczenia, ja chcę zobaczyć, czy ja dam radę przejść po tych szybach, bo obawiam się, że może być pełno. Tak jak Kuba dzisiaj.
Kubusiu. Kubuś. Kubuś, popatrz na mnie.
Kuba nie dotyka.
Ty nie pytaj dziewczynek, czy nie chcą poleżeć na Kubie. To nieładnie.
Słyszałeś to?
Co?
<laughs> Remont w knajpie.
Ty, to myśmy tutaj 3 godziny jechali, teraz ty mówisz, że jest remont. I znowu mamy jeść po taniości.
Mamy kotlet. Albo to. Dobra, okej.
Co to jest?
Kotlet.
Taki cały jest.
Z frytkami. Tak? A pokaż, weź. Obejrzyj sobie jeszcze raz. Dobra?
Tunaj, tu. Tuni odrezak.
Macie, ja bym też chciała obejrzeć.
Ja nie wiem, tutaj nie ma.
Kasia, masz torebkę? No bierz solniczkę, bo nie mam. Siema, lasy. Jadziuś, a zapytaj pana, czy ta kura była z wolnego wybiegu.
Tak?
Ja.
Wolna od GMO.
Czy ona chodziła i ko, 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 ko robiła?
Nie. Podmuchać.
Pojedliśmy. Popiliśmy.
Chodź, Wandzia do nas.
Zapłaciliśmy. Teraz nas bolą brzuchy, zwłaszcza Michała, bo zjadł 3 porcje.
3 obiady.
3 obiady zjadł.
A tu mamy makarskiego Batmana.
Ale zobacz, jakieś święto było, dali mu kwiaty.
Kubusiu.
Pana. Doktor Frank.
Kubusiu. A powiedz tatusiowi, co ty masz na kolanku, pokaż.
Pokaż, co masz na kolanku. Ała.
Czekaj, bo tata poszedł do wypłacić kasę, wiesz?
Kuba złapał zająca. I mu uciekł. I ani zająca, ani zabawy. Nie. Tata poszedł na polowanie, zdobył picie dla dzieci. Je. Nie wyschniemy.
Za jedyne 40 kun.
Ale zdobyłeś, tata.
Byłem jak Tommy Jones ściganym.
Zdobyłeś picie? Też. Prawdziwy łowca.
Ale prawie nas złapali.
<laughs>
Jak wychodziliśmy, się wyszarpaliśmy.
Mieliśmy w ogóle 5, jedną musieliśmy zostawić ochroniarzowi.
Michał, ja bym chciała, żebyśmy kupili sobie za 20 lat taki domek z takimi okiennicami.
A ja czekam na nich. Chociażby pięterko.
I chciałabym takie pięterko z tymi malutkimi okienkami i tam bym miała sypialnię. Naprawdę. Ja mogła żyć w takim miejscu małym. Takim, wiesz, żeby było.
Będą schody, na szczycie tych schodów będzie kościół i będzie też widok na tą górę tutaj.
Zapraszamy wszystkich na Stare Miasto. W Makarskiej. Jest.
Najstarsza miejska fontanna z 1755 roku. Kościół, kończy się msza właśnie. I cały ryneczek. I piękne palmy, i piękne domy. Pięknie, nie?
Bardzo ładnie. No i minął nam dzień w Makarskiej.
I w końcu prowadzę swoje auto.
Zrobiło się ciemno.
Musiałam przyjechać do Chorwacji.
Bardzo piękne miasto, bardzo nam się podobało. Wiele atrakcji. Dla dzieci również, więc naprawdę warto. Witamy w kolejnym dniu naszego pobytu w Chorwacji.
Nie, jeżeli uprzejmości pana z lokalnego sklepiku możemy napompować ponton sprężarką. I jak?
Hej, Olaski! Już ja sama nie dawałam rady. Skoczyły.
Tam jest tato i domu, u dole.
Kubusiu, a powiedz mi, gdzie ty jesteś?
Domu.
W
Chodaci.
Chorwacji? I podoba ci się?
Tak.
Bardzo?
Tak.
Teraz nie może będzie te mele.
Dlaczego?
Nie masz. Maluję te bateria.
Zużyta jest bateria?
Dużo je baterii?
No, troszkę jest.
Dużo miało być baterii.
No.
Idą, tu jest i było je baterii.
Idą nasze ladies.
Tata.
Kasia, prezentuj się.
Idziemy napaść na bankomat. Nie trzeba, chodź.
Któregoś pięknego wieczoru pojechaliśmy do miejscowości Draśnice, która znajduje się około 7 km od naszej bazy. Pojechaliśmy tam na kolację do restauracji Puntin, bo podobno można tam zjeść przepyszne jedzenie, podziwiając przy tym przepiękny zachód słońca. Gorąco polecamy wszystkim, którzy będą w okolicy. Wandzia! Dawno cię nie widziałam!
Cześć kochanie, przyjechałaś ze mną na rendezvous.
Oczywiście, z tobą always.
Co?
Ale ładnie. Zobacz jaki budyneczek, jakie ma ten.
To jest dopiero wioseczka rybacka, co?
Ale zobacz jaki budyneczek, jaką ma okienko.
Gdzie to jest?
O!
A Joanna z Bartkiem tam się zatrzymali, oni się przejdą.
Ty, ale tutaj też fajna miejscowa, nie?
No.
Słuchajcie.
Nie wiem jak, słuchaj, nie wiem jak plaża, no nie.
Ale plaża nie była bez drzewek, bez niczego, z tego co widziałam.
Ty, ale tu jest, patrz.
Drzewa?
Nie, no drzew nie ma. I zobacz,
Nasza plaża jest...
to jest tam się ciągnie, to jest ten park, a tutaj jest wyspa Draśnice.
Jak? Gdzie jeszcze raz powiedz.
To jest ten park, który się ciągnie przed nami, jak tam jesteśmy, a tu się zaczyna wyspa Brać.
To jest park. Tak? No.
I za tą wyspą będzie zachód słońca.
Aha. Aha. No to PKP.
Nie?
Ale na ten chwarm...
Idźmy pewnie, żeby jechać dalej. Ja potem sobie wiem tamtego, a tutaj no. No dobra, to idziemy tutaj. Chodźcie, Jula.
Bubulek zasnął.
Ej, bo mi wrzucisz! Co? A już nie nagrywamy zachodu?
Nie nagrał.
Ale tam się nagrywa, teraz powiedz coś do kamery. Powiedz hej!
Ale głośno.
No zaraz przerwie mu.